Hola, buenos dias, buenas tardes, językowi siłacze, językowe siłaczki. Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Hiszpańska Siłka na kanale Językowa Siłka. Od razu jak Hiszpańska Siłka, to widzę, że mam więcej energii, że, że, że głośniej mówię, że może teraz powinienem jeszcze obcinać końcówki niczym Andaluzyjczycy w Granadzie czy Maladze, gdzie, gdzie mieszkałem przez, przez jakiś czas. Natomiast jeśli uczysz się języka hiszpańskiego i chcesz, aby na Językowej Siłce częściej pojawiały się praktyczne materiały właśnie z serii Hiszpańska Siłka, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem, aby dać mi o tym znać, że warto tych filmów tworzyć więcej w takim stylu. Oczywiście zasubskrybuj Językową Siłkę na później, a my od razu przechodzimy do tego, co obiecałem w tytule i miniaturce, czyli najlepszego, moim skromnym zdaniem, narzędzia do nauki języka hiszpańskiego, jeśli chodzi o słuchanie, przede wszystkim dla osób na poziomie od ambitnego A dwa poprzez B jeden aż do aż do tak naprawdę językowych przestworzy, które znajdują się na poziomach C. To narzędzie odkryłem dwanaście lat temu i o narzędziu, o którym mówię za chwilę, troszeczkę więcej opowiem, pokażę je też na ekranie tutaj. Słuchajcie, dwanaście lat temu moje życie wyglądało tak, że byłem licealistą i e, chciałem uczyć się języka hiszpańskiego od dziecka, od kiedy oglądałem e, w dwa tysiące czwartym, dwa tysiące piątym roku Europa da się lubić, tam był e, słynny pan Conrado i on opowiadał o Hiszpanii, a ja byłem wtedy dziewięcio-dziesięcioletnim dzieciakiem zafascynowanym tą Hiszpanią. Nie miałem możliwości jako, jako dziecko w podstawówce uczyć się języka hiszpańskiego, ani nie było żadnej szkoły hiszpańskiego w okolicy, ani nie było możliwości nauki w internecie jeszcze wtedy. No i po prostu to marzenie włożyłem do szuflady na ładnych kilka lat, natomiast wróciłem do niego w liceum, kiedy miałem inne języki w szkole, kiedy nawet po zajęciach chodziłem w soboty do Włoskiego Instytutu przy ulicy Hożej w Warszawie na język włoski, ale gdzieś tego hiszpańskiego mi brakowało i wtedy ze względu na to, że już na włoski <laughs> wykorzystywałem swój budżet edukacyjny od rodziców, a jednocześnie właśnie w szkole miałem wtedy w liceum rosyjski i angielski, akurat w mojej klasie Matgeo e, był obowiązkowy rosyjski, e, wcześniej też w gimnazjum miałem język francuski, więc gdzieś tam te języki romańskie już, już troszeczkę mi się przewijały w życiu, ale chciałem wreszcie zrobić ten krok do nauki hiszpańskiego, ale nie miałem na to ani budżetu, ani za bardzo nie wiedziałem, jak się za to zabrać, e, więc pomyślałem, że będę się uczył intuicyjnie i po prostu zacząłem robić takie rzeczy, których nie robiłem w szkole z nauką angielskiego, których nie robiłem w szkole z nauką rosyjskiego i których również nie robiłem na kursie włoskiego z włoskim. Czyli po prostu zacząłem się uczyć w życiowy sposób. Zacząłem się uczyć w taki sposób, że e, zacząłem oglądać.
Zacząłem czytać, zauważyłem, że wielu słów mi brakuje, więc pomyślałem, kurczę, to muszę się jakoś nauczyć słówek, więc kupiłem sobie fiszki, z którymi nauczyłem się tysiąca najważniejszych słówek dość szybko. Nie nauczyłem się wtedy wymowy, więc wymawiałem to dramatycznie, ale jakoś to kroczek po kroczku szło. A jakie to jest narzędzie, z którego korzystam od tylu lat i tak się w nim zakochałem, że opowiadam o nim teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i jestem dość przekonany, że jeśli oglądasz to, oglądacie to w dwa tysiące trzydziestym pierwszym, to jest to równie adekwatne. Zatem Españoles en el Mundo, czyli Hiszpanie na świecie, Hiszpanie w świecie, to program prowadzony przez hiszpańską telewizję, który można znaleźć bezpłatnie na stronie r t v e kropka e s i jest to seria, ojejku, bardzo wielu, bardzo wielu odcinków, kiedy reporterzy, reporterki hiszpańskiej telewizji latają po całym świecie, od Australii poprzez Grenlandię, Islandię, Danię, Polskę, Włochy, Brazylię, Argentynę i, i po Los Angeles. I nie oni pokazują nam świat. Świat pokazują nam Hiszpanie, którzy tam mieszkają. Hiszpanie, podobnie jak Polacy, mnóstwo z nich mieszka poza granicami swojego kraju, więc wtedy uczymy się na przykład tutaj taka historia, że dzięki właśnie Españoles en el Mundo, kiedy jeszcze wtedy nie znałem języka portugalskiego, jeszcze wtedy się go nawet nie uczyłem, ale fascynowała mnie, mnie od dawna, od zawsze Brazylia. I pamiętam, że oglądałem taki odcinek, który miał miejsce w Manaus, czyli takim mieście w Brazylii, które jest które jest położone w Amazonii, w sercu Amazonii, które powstało jako baza, gdzie wydobywano kauczuk. E, ono się rozrosło niebotycznie. Później w Manaus między innymi w dwa tysiące czternastym roku mieliśmy e, na bodajże Arena Amazonas, coś takiego, mieliśmy e, mecze Mistrzostw Świata w piłce nożnej, kiedy to odbywały się To odbywały się w Brazylii, to są te słynne mistrzostwa, kiedy właśnie Niemcy zdobyły Mistrzostwo świata po słynnym meczu Niemcy-Brazylia siedem do jednego bodajże. Natomiast tam właśnie oglądając ten odcinek w Manaus pojawiło się pierwszy raz e, wiele różnych słówek i pojawiło się między innymi słowo selva. I ja, e, jeśli nie wiesz jeszcze, co znaczy selva, ucząc się hiszpańskiego, no to jest to taka puszcza, e, las tropikalny, w takim kontekście tutaj oczywiście Puszczy Amazońskiej. E, I oglądałem ten odcinek i to słowo selva pojawiło się w nim kilkanaście razy, no bo Manaus jest otoczone Puszczą Amazońską i Hiszpanie mieszkający właśnie w tym mieście opowiadali nam, jak to dokładnie wygląda. I miałem taki moment, że pierwszy, drugi, trzeci raz słyszę słowo selva, nie rozumiem, dobra, odpalam słownik, sprawdzam, widzę, puszcza. Okej, dobra, spoko. Oglądam dalej i skupiam się na tym słowie. Oczywiście gdzieś dochodzą inne, oprócz tego się osłuchuję i tak dalej, ale to słowo przewija się kilkanaście razy, więc po tym odcinku ja już na zawsze pamiętam słowo selva. Właśnie dzięki temu, że pojawiło się w kontekście. Tak silny i tak ważny jest właśnie kontekst, o czym wspominam w filmach bardziej metodycznych niż o konkretnych językach na tym kanale.
Szybkie pytanie. Jaki jest Twój plan na naukę języka hiszpańskiego? Jeśli nie masz takowego planu, to pobierz teraz, kliknij pierwszy link w opisie tego filmu i pobierz e, siedmiodniowy plan treningowy do nauki hiszpańskiego na dowolnym poziomie. Jeśli chodzi o właśnie słowo selva, to nie chodzi tylko o to słowo, tak? Czyli mamy kraj, miasto, Manaus, Wilno, Ryga, Paryż, Rzym, cokolwiek takiego. W każdym mieście inne słowa będą się przewijały. W każdym środowisku inne słowa będą się przewijały, ale jeśli one się będą przewijały nie raz, a siedem razy w danym odcinku, a dziesięć razy w danym odcinku, a nawet pięć razy w danym odcinku, to jest jedna z dwóch opcji. Albo je zapamiętamy po tym odcinku, albo nie zapamiętamy, ale za trzy miesiące będziemy mieli taką sytuację, że mamy, że słuchamy czegoś w języku hiszpańskim, mamy takie uczucie, ja to słowo nie rozumiem go, nie wiem co znaczy, nie użyłbym go w rozmowie, ale ja je znam. Ja je znam, bo słyszałem je już wiele razy. I teraz wystarczy, że ja sprawdzę, co ono znaczy i już je pamiętam, bo ja je znałem, <laughs> tylko nie wiedziałem, co znaczy, jakkolwiek nietypowo e, to brzmi. Czego można się jeszcze dowiedzieć z takich materiałów? Można się dowiedzieć, że Hiszpanie, i nie trzeba w tym celu robić fiszki, uczyć się słówek, korzystać z podręcznika, że Hiszpanie nie powiedzą Melbourne, tak jak nie powiedzą Google, tylko Google. Powiedzą Melbourne, jako australijskie miasto o hiszpańskiej nazwie Melbourne.
Bienvenidos a Melbourne.
Powiedzą Nueva York, nie powiedzą New York, New York, Nowy Jork i tak dalej. Nie są też Brazylijczykami, żeby mówić od razu Nowa Jorki, ale Nueva York powiedzą jak najbardziej. Więc tego typu rzeczy, nazwy geograficzne, których uczymy się bez potrzeby uczenia się w inny sposób, słowa, powiedzenia, które same wchodzą em, nam do głowy. Co jest bardzo ważne, każdy Hiszpan mówi inaczej. Inaczej będzie mówił Hiszpan z Madrytu, inaczej Hiszpanka, czy mogłaby powiedzieć Katalonka z Barcelony, czy z Majorki, czy z Minorki. Inaczej będzie mówiła osoba z Wysp, Kana- z Wysp Kanaryjskich, a inaczej będzie mówiła osoba z Malagi, która zamiast buenas tardes powie ci buena i weź się człowieku domyśl, jak, no w sumie jaka jest pora dnia, to się można domyśleć, ale powie ci año i ty myślisz, że chodzi o rok, a może chodzić o años, może chodzić o lata, tylko ta osoba po prostu nie wymówi s, bo jej się nie chce. Nie dlatego, że jej się nie chce, tak po prostu wszyscy tam mówią. Ja mieszkałem w Andaluzji i ulica przy moim domu została wyremontowana w jakiś tydzień. Coś, czego nie widziałem nigdy wcześniej w moich okolicach w Polsce, <laughs> a tam w Andaluzji, która podobno jest takim miejscem leniuszków, to się wydarzyło? Otóż nie. Najlepiej zorganizowany uniwersytet, w jakim byłem, pomimo tego, że byłem również na Uniwersytecie Warszawskim e, i Gdańskim, z tych publicznych przynajmniej, Uniwersytet w Granadzie był lepiej zorganizowany. Andaluzja w teorii. Natomiast wracając, każdy mówi inaczej, więc osłuchamy się też z językiem. Jedna sprawa, że jeśli osłuchamy się z Andaluzyjczykami, to już żaden wariant języka hiszpańskiego nie będzie nam straszny. Natomiast oprócz tego po prostu my się osłuchamy. Nie będzie tak, że będziemy rozumieć jeden głos z podcastu, jeden głos z podręcznika, tylko każdy mówi inaczej. Tych głosów i reporterów, i e, właśnie tych ludzi po prostu, e, którzy pokazują nam dane, dane miejsce, jest mnóstwo. To jest kolejna kwestia. Jeszcze jedna rzecz, że mamy do dyspozycji napisy w języku hiszpańskim, więc możemy podążać za aspektami gramatycznymi, możemy podążać za aspektami związanymi właśnie z, ze słownictwem, więc możemy jakiegoś słowa nie zrozumieć w jakimś wariancie hiszpańskiego, bo ktoś się nie, w nieoczywisty sposób wypowiedział, ale i tak je przeczytamy, więc w ten sposób zwrócimy na nie uwagę. Zwrócimy uwagę na konstrukcję gramatyczną, bo ktoś powie que tengas un buen día, que tengas un buen viaje, czyli żebyś miał, żebyś miała dobry dzień, dobrą podróż. I na przykład może pierwszy raz w ten sposób, może teraz, to jest w twoim przypadku, spotkasz się, spotkacie się z określeniem w subjuntivo, w trybie subjuntivo, czyli właśnie żebyś miał dobry, dobry dzień, dobry wieczór, dobre cokolwiek, albo złe cokolwiek, albo que sea, coś que sea, czyli coś, żeby było, żeby, żeby takie, a nie inne było, też subjuntivo. No lo hubiera dicho mejor. Nie pochwaliłem teraz samego siebie, mówiąc, że lepiej bym tego nie powiedział, chociaż może, bo hiszpańskie flow złapałem w tym odcinku, natomiast może zobaczymy takie określenie, lepiej bym tego nie powiedział i zrozumiemy, że w ten sposób powiemy, lepiej bym X nie zrobił. I później można powiedzieć, lepiej bym tego nie zrobił, lepiej bym tego nie strzelił, mówiąc o, o bramce, którą zdobył na przykład wczoraj, kiedy to nagrywam, Robert Lewandowski. Nic nowego. Bardzo wielu dni <laughs> może to dotyczyć, że Robert strzelił e, bramkę. No i cóż jeszcze? Poznajemy świat. Dla mnie fantastyczna sprawa przy Españoles en el Mundo, bo oglądałem odcinki i tak jak mówię, z Danii, z wielu miast w Stanach Zjednoczonych, z Grenlandii nawet, z Australii, ze wszystkich możliwych miast od Melbourne poprzez Sydney i Adelaide e, i Perth chyba również. Co tam jeszcze mam? Brisbane też chyba było. Mm, więc, więc poznajemy świat. Odcinków jest, tak jak mówię, kilkaset i co bardzo ważne, jest takie pytanie bardzo często na koniec odcinka do, do tych Hiszpanów, do Hiszpana, Hiszpanki, czy też pary Hiszpanów. Za czym tęsknisz? I to jest pytanie, które jest pytaniem bardzo kulturowym, bo to, za czym tęskni Hiszpan, mieszkając w Australii, oznacza, co jest najważniejsze w kulturze hiszpańskiej. Oczywiście on powie, że tęskni za rodziną, za bliskimi, ale co tam powie jeszcze? Powie pewnie jamón serrano, ale co powie jeszcze? To jest bardzo ważne pytanie. Poznajemy kulturę, dowiadujemy się bardzo, bardzo ważnych rzeczy. Jeśli e, masz takie uczucie, przepraszam, że czasem mówię per ty, czasem mówię per wy, to jest na YouTubie nieoczywiste, lubię mieć taką indywidua- indywidualną relację, rozmawiając w, powiedzmy, na przykład z moimi kursantami mailowo, czy, czy na Instagramie z ludźmi. Wiem, że to jest do, do wielu osób jednocześnie, natomiast e, siadając przed kamerą zawsze staram się wyobrazić Ciebie jako osobę uczącą się hiszpańskiego, której mogę, mogę coś powiedzieć jako bardziej doświadczony w tej kwestii e, kolega, więc jeśli mogę mieć do Ciebie jedną radę, e, jak zacząć, jeśli chcesz właśnie z narzędziem Españoles en el Mundo w pełni bezpłatnym e, poprzez r t v e kropka e s zacząć uczyć się języka hiszpańskiego, to zacznij od odcinka o Warszawie.
Y así como ven, está ahora, después de que su casco antiguo fuera reconstruido por completo durante los años cincuenta.
Dlatego, że po pierwsze nostalgicznie obejrzysz Warszawę sprzed bodaj dziesięciu lat, chyba że jest nowy odcinek od tego czasu, a po drugie, jeśli to środowisko będzie, a zakładam, że coś o Warszawie wiesz, yy, czy, czy, czy może z Warszawy jesteś, jeśli środowisko będzie dla Ciebie znane, to łatwiej będzie Ci się skupić na języku i nie będzie czegoś takiego, że i środowisko, i język są nowe. Będzie Ci po prostu łatwiej na start. A później możesz obejrzeć o jakichś miastach, które znasz. Na pewno znajdziesz, bo tych odcinków, tak jak mówię, jest, jest kilkaset. I cóż, życzę Ci, skoro już jesteśmy przy mówieniu per ty, życzę Ci owocnej nauki języków, a propos owoców, a propos nauki i a propos, nie no bardziej a propos owoców mimo wszystko. Jeśli masz ochotę nakarmić algorytm YouTube'a, aby ten film pokazał się kolejnym osobom, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony owoc, napisz to oczywiście po e, hiszpańsku e, i jednocześnie możesz też... E, <laughs> rozproszyłem się trochę. Marbejka, chodź! Rozproszyłem się trochę, bo... No hop! Rozproszyłem się trochę, bo przyszedł do nas e, mój piesek, który usłyszał, usłyszała, że mówimy o Hiszpanii. A Marbella nazywa się Marbella, jak pewne andaluzyjskie miasto, w którym nie raz, nie dwa byłem mieszkając w Granadzie, więc Marbella usłyszała może o Hiszpanii, może o Andaluzji, może o andaluzyjskim wariancie. Ona nie była w Hiszpanii, ale w mom- była we Włoszech akurat. Nie była w Hiszpanii, ale kiedy wróciliśmy z Natalią z Hiszpanii, to właśnie adoptowaliśmy Marbelkę i Manilkę. Manilka śpi, jak zwykle ma to w zwyczaju Manilka, natomiast Marbelka przyszła i Marbelka pewnie w związku z tym hiszpańskim. Natomiast ja już dążyłem do końca, że życzę Ci, zaraz Marbelka się Tobą zajmiemy, życzę Ci owocnej nauki języków, możesz nakarmić algorytm, możesz dać mi znać, że więcej tego typu filmów to jest dobry pomysł, zostawiając łapkę w górę i oczywiście subskrybując ten kanał. Napisz mi w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony owoc, napisz to oczywiście po hiszpańsku, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Chodź mała. Idziemy jeść czy na spacer? Czy robić ćwiczenia za chrupki po hiszpańsku?